Historia fascynuje mnie właściwie od zawsze. Zbieram więc jej okruchy, rozmawiając z ludźmi, odwiedzając pola bitew czy miejsca pamięci. To naprawdę wspaniała pasja, dzięki której poznałem mnóstwo ludzi i zwiedziłem kawał świata, podróżując szlakiem polskiego żołnierza. Tą pasję staram się również przekazać moim dzieciom, wiedząc, że żywe przedstawienie faktów jest absolutnie kluczowe. Historię trzeba umieć opowiedzieć. Od kilkunastu lat robię wywiady z weteranami czasów drugiej wojny światowej. Wysłuchałem i nagrałem kilkaset osób. Weterani są niezwykli, ponieważ są łącznikiem między przeszłością a teraźniejszością, ale to, co najważniejsze, oni potrafią opowiadać historię. Biorąc do ręki ten podręcznik, podręcznik do historii wydawnictwa M A C, zastanawiałem się, czy zabierze mnie on w podróż w przeszłość. I tak właśnie się stało. Moim zdaniem idealny podręcznik to nie zbiór suchych faktów, a podręcznik, który będzie również potrafił doskonale opowiadać historię. I taki jest właśnie ten podręcznik. Zachęcam Państwa do zapoznania się z nim, ponieważ jest to bardzo cenna pomoc w nauce tego pięknego przedmiotu, jakim jest historia.